Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was drugiego stycznia, czwartek, mamy około godziny dziewiętnastej. Zakończyłem pracę na dzisiaj, wziąłem telefon, postanowiłem dla Was nagrać kolejny materiał. Znów z warsztatu, dzisiaj skupimy się na oświetleniu. E, bardzo lubicie oglądać nasze materiały odnośnie nowych narzędzi, e, różnych tutaj rzeczy związanych z warsztatem. Ja też lubię sobie czasem obejrzeć, szczególnie gdy chcę coś kupić, czegoś szukam. E, lubię obejrzeć opinie innych osób odnośnie danych narzędzi. Myślę, że ten materiał komuś się może przydać i postanowiłem dla Was też, tak, też coś takiego nagrać. E, skupimy dzisiaj się na oświetleniu warsztatowym. Przed Wami na Waszych ekranach znajdują się różne lampki. E, no i sobie poruszymy pokrótce ten temat. Zrobimy może mały test. Mamy ciemno, także sobie zgasimy światło na warsztacie. Będziecie mogli zobaczyć jakieś małe porównanie tych lampek. E, wjechały trzy nowe lampy firmy Rox, chyba tak to się czyta. E, zostały one tutaj nam sprezentowane na święta w ramach za pomoc, za robociznę. E, lampki bardzo fajne, dlatego też między innymi chciałem Wam o nich nagrać, bo myślę, że nie kosztują zbyt wiele, a warto sobie wyposażyć w nie warsztat lub nawet w domu, jak cokolwiek robicie albo gdzieś wychodzicie e, wieczorem wokół obejścia na jakąś kontrolę, to sobie możecie coś takiego zakupić. Taka czołówka naprawdę kosztuje niewiele, a daje sobie fajnie radę. Dobra, e, możemy zacząć. Słuchajcie, te trzy lampki są nowością, za chwilę e, do nich przejdziemy. Skupmy się na tym, na czym dotychczas pracu-, pracujemy, pracowaliśmy. E, jest to lampa czołowa e, marki Philips. Jest to e, koszt zakupu około stu dwudziestu trzech złotych, jak dobrze pamiętam, na Allegro. E, pojemność takiego akumulatorka, e, już Wam tutaj pokazuję dane, żebyście mogli zobaczyć, że nie ściemniam, ani się nie pomylę przy tym, co mówię. Jest to Philips model H L dwadzieścia dwa M. Macie napięcie baterii trzy przecinek siedem wolta, czternaście, czternaście, nie, tysiąc czterysta miliamperogodzin.
Godzin, moc trzy waty. No i też macie e, prąd, jakim powinniście ładować taką lampę czołową. I jest to lampka, którą szczerze mogę Wam polecić. E, odnośniki wstawię Wam w opis tego filmu. Pokażę Wam, jakie ona ma funkcje. Przypomnę, że koszt około sto dwadzieścia trzy złote. Zapalają się tutaj w ten sposób, przekręcając. Tutaj klikając macie trzy tryby świecenia, czyli mruganie, e, światło ciągłe, troszkę słabsze, a tu macie światło wzmocnione. Tutaj zobaczcie, macie drugi przycisk. Tutaj uruchamiacie sobie e, jakby gestykulację lampy, czyli jak sobie machniecie ręką przed lampą, to ona Wam się zapali lub zgasi. Jest po prostu taka czujka na ruch. Zobaczcie, czy to będzie działać. Sobie ruszymy. No i widzicie, że się zapaliła. I tak samo w drugą stronę zgasiła się. Także jest to taka dosyć fajna funkcja. Eee, szczególnie gdy macie ręce brudne, to sobie machniecie po prostu przed głową i ta lampka Wam się powinna zgasić. Złącze macie, złącze macie zabezpieczone. E, także lampka ta czołowa spełnia e, normę I P sześćdziesiąt siedem, jeżeli chodzi o odporność wodno i, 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 pyło, i pyłoszczelność. E, też jest chyba odporna na uderzenie. Jest tam chyba też norma ta I K O zero siedem, jeśli się nie mylę. E, no i w te same funkcje jest wyposażona również ta lampka firmy Rox. Zobaczcie, ją się troszkę inaczej włącza, bo włącza się u góry w ten sposób, czyli nie przekręcając. Mamy pierwszy tryb, drugi tryb, czyli wzmocniony, no i jest to koniec. Nie ma tutaj jakiegoś takiego migania. Jak sobie włączycie, to tutaj z boku też macie ten drugi przycisk, który uruchamia Wam też tą gestykulację. Czyli jak sobie ruszymy ręką, to zapala się i zgasza. Także też jest to fajna funkcja. Eee, też macie zabezpieczone, zabezpiecze, zabezpieczone gniazdo ładowania.
I zobaczcie, macie tutaj, mm, macie tutaj tak samo parametry tej lampki. E, światłość od stu do trzystu lumenów, pojemność baterii tysiąc pięćset, czyli o sto miliamperów więcej. Napięcie jest chyba te same, jeśli się nie mylę. Też macie odporność na te uderzenia, też macie odporność na, na, na tą wodę i, i, i pyłki. Yy, tutaj macie barwę i w standardzie tutaj w tej firmie macie na wyposażeniu kabelek do ładowania. Tak to wygląda. We Philipsie tego nie było kabelka. I różnica między tymi dwoma lampka, tymi dwoma lampkami jest taka, że tutaj macie ładowanie za pomocą U S B C, a tutaj macie standardowe jeszcze te stare, e, stare wejście do ładowania. Także tu jest na plusem, że jest to już to nowoczesne wejście, bo już większość urządzeń różnych telefonów i tak dalej już ma te nowsze złącze, także możecie uniwersalnej ładowarki używać. Różnica w użytkowaniu jest taka, że tą lampkę, co by nie mówić, łatwiej się troszkę zapala, bo, bo poprzez przekręcenie. I regulując tym pokrętłem też zmienia Wam się jasność, jasność tego światła, źródła światła. Ma ona troszkę więcej, widzicie, jakby możliwości, parametrów, bo możecie tu sobie na bardzo oszczędny tryb zjechać i, i przez to możecie bardzo długo pracować e, takimi lampami czołowymi. Czas pracy około trzech godzin, także dość sporo. Potrzebujesz jakąś lampkę teraz?
No to daj mi Philipsa.
Dobra, Philipsa Kamilowi dam, bo Kamil jeszcze tutaj działa przy samochodzie. Eee, no i tyle. Obydwie lampki są godne polecenia. Tamta sto dwadzieścia trzy złote, a ta kosztuje na Allegro około dziewięćdziesiąt złotych. Tu macie kolejny wynalazek, który nadaje się tylko do wyrzucenia na śmieci. Nie wiem, koszt około trzydzieści złotych. Może gdzieś u Chińczyka kupicie to za pięć złotych. Nie daje się, nie nadaje się to zupełnie do niczego. Bardzo kiepskie baterie, zapala się to z boku. Nie będę wam tego nawet e, nie będę wam tutaj tego odnośnika na Allegro do tego wysyłał, bo to jest po prostu strata pieniędzy. Zobaczycie, że ona dosłownie Po chwili straci prawie całkowicie moc i po chwili powinna zgasnąć, także jest to taki beznadziejny zakup i no i nie polecam, nie polecam Wam, żebyście coś takiego kupili. Zobaczcie, tutaj już miga, że bateria jest wyczerpana, a zostało to naładowane do końca przed nagraniem tego filmu. A sama latarka może była używana z dwa razy. Widzicie, jaka jakość, już widać po, po źródle światła, że one gaśnie już. Naprawdę, jakbyśmy tu zgasili światło, to nawet nie oświetli, nie oświetlilibyście sobie miejsca pod nogami. Także kompletnie nie polecam. Lampa, która jest z nami też od dłuższego czasu, jest to lampa z Milwaukee na standardową baterię M osiemnaście. Jest tu jedna dioda LEDowa. To światło jest rozproszone, nie jest dość mocne. Zużywa bardzo, bardzo mało energii, bardzo mało prądu. Do takiego obejścia gdzieś w mechanice czy dookoła domu sprawdza się doskonale, można sobie postawić. Źródło światła macie regulowane w zakresie około dziewięćdziesięciu stopni. Na takiej baterii jesteście w stanie, myślę, że świecić, świecić około dwudziestu czterech godzin, także dość sporo. Tutaj macie kolejną lampkę, jest to Rox Model Ring. Też tutaj macie w zestawie. Czekajcie, muszę to wyciągnąć. Ja wyciągnąłem, lampka też bardzo fajna. Ona ma taką regulowaną stopkę i tak sobie możecie to przekręcić w dość dużym zakresie. Czy jest tu ten zakres podany? Macie sto pięćdziesiąt stopni. Macie też tu dodatkowe informacje, trzysta pięćdziesiąt lumenów. Odpala się ją tutaj u góry w ten sposób. Także widzicie, że mamy tu trzy albo cztery tryby świecenia. Też ma e, klasę odporności I P sześćdziesiąt pięć, zabezpieczone gniazdo ładowania. Ono jest fajne, małe, gdzieś sobie możecie przymocować w nadkole przy zawieszeniu. Ona bardzo fajnie będzie się trzymać, bo tutaj tą stopkę ma wykonaną z magnezu, także jest fajna, taka przyczepna.
O, sobie możecie, tak jak teraz sobie zamontowałem, przyczepić na przykład do takiej rurki i wam się trzyma. Magnes jest dosyć mocny, można powiedzieć, że bardzo mocny, także kolejny fajny zakup, fajne narzędzie, przepraszam, do naszego warsztatu. Też jest chyba kabelek. Tu jest napisane, do których jest kabelek, do których nie. Do tej jest kabelek. Do czołówki, do czołówki chyba nie był kabelek, albo był, ciężko mi powiedzieć. Tutaj macie też dodatkowe informacje. Kolejna, kolejna lampa, chcieliśmy właśnie z Philipsa, lecz tutaj ten model wychodził chyba troszkę lepiej. No i też troszkę taniej, bo Philips robi chyba identycznego Slima. Bardzo fajne wymiary. Jest ona dosyć tutaj cienka, także w różne zakamarki wejdziecie. Widzicie, tutaj macie długą listwę LEDową i tutaj też macie takie światełko punktowe. Zapala się z tej strony. Światełko macie tutaj w tym punkcie. Jak klikniecie jeszcze raz, to się wyłączy. Teraz zapaliło się tutaj. No ale też jest kilka trybów tego świecenia. Duży właśnie zakres kombinacji tego źródła światła. Też macie tutaj podane informacje odnośnie parametrów, zakres, w ilu stopniach możecie sobie ustawić, jakie kombinacje możecie sobie z tą, z tą lampką zrobić. Też macie tutaj, tutaj ten magnes, także też możecie sobie to przyczepić na przykład do tej rurki i tak się ona właśnie trzyma. Jedyny minus, dla, dla niektórych może być to minus, dla niektórych nie, że nie ma haczyka, tak? Niektórzy sobie gdzieś lubią lampkę zawiesić, no to tu takiej możliwości nie ma. Tutaj też nie ma żadnego haczyka, nie? Jedynie gdzieś możecie, nie wiem, zawiesić tutaj w ten sposób za to, nie? Że sobie przełożycie przez coś. Eee, już Wam mówię, jak to mniej więcej finansowo wygląda. Znalazłem takie lampy na Allegro, także też dam Wam odnośniki. Eee, czołówka, tak jak mówiłem, jest to koszt około dziewięćdziesiąt złotych. Eee, ta lampa siedemdziesiąt siedem złotych, a ta z tym światłem punktowym siedemdziesiąt pięć złotych. Eee, no i co, tak to wygląda.
A teraz zrobimy dla Was mały test. Kamil zapali swojego Philipsa na głowie. Zobaczcie, jak to, jak to wygląda, jak on oświetla.
No maksymalnej jasności, nie?
Masz maksymalną jasność, nie? Zobaczcie, to jest właśnie ten Philips. Przygotuj sobie kolejną lampkę. Masz?
No.
Teraz Kamil przygotował właśnie tego Roxa. I weź zgaś tą, a zapal tamtą. No, kliknij jeszcze raz. Jest troszkę jaśniej. Dobra, teraz yy, daj mi tą lampkę. Zapal, zapal ją. Dobra, Kamil już zapalił yy, tą lampkę, tą punktową, nie?
No malutką.
Jak klikniesz jeszcze raz, będzie mocniejszy tryb, nie? Jeszcze.
Porównywalnie, co?
I tu macie najmocniejszy tryb, nie?
O, to ta naj, najmocniej chyba daje teraz.
Także ona fajnie punktowo, mała, zgrabna, zwinna. Dobra, jeszcze nie gaś i dopiero zgasimy. E, Jak pokażemy, co teraz zapalisz. Teraz właśnie jest ta lampka z Milwaukee. To mamy bardzo długo już i nic się z tym nie dzieje, nie?
A ona typowo na odległość, nie? Zwarte światło, a daleko, nie?
No nie, ona ma rozproszone właśnie światło, to nie jest światło punktowe.
No ale na, na tą odległość to nie jest jakieś rozproszone. No masz wyraźne koło zatoczone, yy, światło skupione, a tamto masz po pozostałe lampki rozproszone, nie?
No nie, no to nie jest światło skupione moim zdaniem.
Moim zdaniem bardziej skupione jak tamto.
No także tak to się prezentuje. Ona no ma tylko jedną diodę, jest bardzo jakby słaba, ale na bardzo długo bateria starcza. W takim warsztacie jak najbardziej daje radę. Teraz mamy przygotowaną tą lampę tego Roxa.
Ma ten tryb taki, nie?
No, że jest to światło czoło, czołowe czy punktowe, nie? To jest dosyć jasno daje, nie? Z tej jednej diody. No i teraz macie, zobaczcie jak fajnie jasno. No zrób jeszcze na tym trybie. Dobra, i teraz pokaż tamto gówno, co mamy.
Która?
No... Miałem tego Chińczyka jeszcze takiego typowego.
Przynieś go.
No przynieś i pokażemy, co daje kupowanie takiego czegoś. Kamil lubi właśnie takie Chińczyki kupować i...
Ale ta lampka to akurat był, był twój zakup.
No tak, ale no o, zobaczcie. No pokaż, jak to pali.
No, na ścianę pokaż.
Ale tu pokaż. No i teraz zobaczcie, <laughs> ciemno, nic nie widać.
No tam.
A ten drugi tryb zapal.
No już jest zapalone.
Czemu mi coś tu pali? O, zobaczcie, świeci się, pokaż na ścianę.
Teraz jest to małe, nie? Skupione. I teraz masz rozproszone.
No dobra, zgaś to wszystko, zapal tu światło.
Także widzicie, tak to wygląda, jeśli chodzi o lampy. W tym temacie myślę, że też nie ma co oszczędzać, nie są to nie wiadomo jakie koszta, a się nie musicie denerwować, bo ostatnio mieliśmy taką lampę, lampę typowo chińską. Tamtą ty kupiłeś, nie?
Tak, za dwadzieścia złotych.
Gdzie ją kupiłeś?
Actionie.
Coś takiego Kamil kupił w Action, tak? Za dwadzieścia złotych, no i się ostatnio wkurzyłem podczas naprawy, bo ona co chwilę tam migotała, gasła. Wziąłem i ją po prostu połamałem i wyrzuciłem na śmietnik, nie? I tak samo tamta właśnie po tym filmiku trafia do śmietnika, tak to wygląda. O, także takie gówna to się nadają do wyrzucenia. E, a te ogólnie wam polecamy, nie? Co Kamil myśli o tym Roxie? Ogólnie wyglądają solidnie, nie? Zobaczymy, jak one będą się sprawować, jak będą służyć. Kamil jest z Philipsa zadowolony, męczy tą lampę non-stop, nie tylko w warsztacie, ale też przy remontach. Od ponad roku i co? Jakoś nie czujesz jakiegoś tam spadku na baterii, nie? Bez problemu te dwie godzinki sobie na najmocniejszym świetle może robić.
A dłużej, nie? No bo na pełnej mocy nie zawsze używam, nie? Tylko za, za tym kliknięciem używam, to ona chodzi na minimalnej mocy, nigdy na maksa nie kręcę, nie? No ona nawet dłużej, nie?
No właśnie, bo nie jest to nawet potrzebne, nie? Także to jest ten plus. No i dobra, będziemy kończyć ten materiał. Mam nadzieję, że jako wskazówka jakaś Wam się przyda. Ja tutaj zgaszę światło i będziemy po prostu kończyć ten materiał. Także to wszystko w dzisiejszym filmie. Jeśli się podobało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału i do śledzenia nas na mediach społecznościowych i nie tylko. Także widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Pozdrawiam.